Dobra.
Aha.
Co drugi masz?
O,
Spina czy...
Ładne?
fucking laker.
Widziałeś to?
Widziałem tego laka z kosmosu.
Jaki lak, to było wszystko skill.
Że akurat byłeś odsłonięty, nie?
Ej.
To proste. To tam mogą być kłopota, jako że oni puszują.
No, też nie. No też mam takie HP, że kurwa. No, to mogło być nie do końca przemyślane.
To było zajebiście przemyślane! Widzisz? Widzisz? I wieża ich napierdala.
Cicho, cicho, zabijemy ich.
Okej.
<laughs> Ryba, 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 ryba.
<laughs> Mówiłem, zajebiście przemyślane? Dokładnie tak to miało wyjść. <laughs> Teraz ten exhaust w ryj i w ogóle ulty były nieplanowane, szczerze mówiąc. Ale wiesz, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, mhm.
No mniejszy armor, tyle, tyle dobrego, no.
Góra. Oni...
Kurwa, trzech typa pod wieżą, trafienie dla słabych.
Ej, oni puszczą górę.
Oni puszczą górę?
Kurwa.
Chyba im przeoram rurę.
Kurwa, atak!
O kurwa, ale ginę.
A to jest słabe chyba. Włączaj tarczkę i najlepiej przeżyj.
Ta, najlepiej.
Skrzeku, muszę ci zadać ważne pytanie. Czy jesteś mężczyzną? Czy czujesz się mężczyzną?
Kurwa, ale to wiesz.
Bo ja się czuję smokiem!
Wypierdalać!
Jezu! Jezu! Bucu! Kurwa, me gusta i love and w ogóle. <laughs> Widzę, co się działo wszędzie, na każdym lane'ie, coś... Na każdym lane coś pojebanego, a Bucu zwalał mi snajperską strzałę uratującą Morganie stupnie, dzięki.
To było tak!
Keine problem.
Ale takie rzeczy się działy wszędzie. Ja chyba... O, teraz użyję replaya i zobaczę, co się jednocześnie działo na dole.
A no, w sumie.
No mniejszy armor, tyle, tyle dobrego, no.
Góra. Oni...
Kurwa, trzech typa pod wieżą, trafienie dla słabych.
Ej, oni puszczą górę.
Oni puszczą górę?
Kurwa.
Chyba im przeoram rurę.
Kurwa, atak!
O kurwa, ale ginę.
A to jest słabe chyba. Włączaj tarczkę i najlepiej przeżyj.
Ta, najlepiej.
Skrzeku, muszę ci zadać ważne pytanie. Czy jesteś mężczyzną? Czy czujesz się mężczyzną?
Kurwa, ale to wiesz.
Bo ja się czuję smokiem!
Wypierdalać!
Jezu! Jezu! Bucu! Kurwa, me gusta i love and w ogóle. Widzę, co się działo wszędzie, na każdym lane'ie, coś... Na każdym lane coś pojebanego, a Bucu zwalał mi snajperską strzałę uratującą Morganie stupnie, dzięki.
To było tak!
Keine problem.
Ale takie rzeczy się działy wszędzie. Ja chyba... O, teraz użyję replaya i zobaczę, co się jednocześnie działo na dole.
A no, w sumie.
O, push. SS bot, because pushed, because fuck, bitches. Chodź na niebieskiego, zobaczymy, czy są kurwy.
The horse.
Ale niebieskiego możesz sobie wybrać.
Kurwa. No my możemy. Oni też. Chodź, Edel, kurwa. Chodź tu!
Down.
Zabrałem smoka!
Co?
Zabrał.
Z jednego kół!
Lol.
<laughs>
Bitches and shit, but hold the tricks.
Widzisz? To jest kurwa...
Lick on nuts and suck the dicks.
Całkiem gruba opcja.
This is a pro's life! Yo!
Dobra, idziemy na nich?
No dobra.
Way of the pro.
Nie flesze.
Jest na ostatnim.
Zabiła mnie.
No,
Nie, a nie zabiła mnie!
Robię i Edel.
Jestem nieśmiertelny.
Dobra, ale to tam chuj. Bardzo sytuacja się nie zmieniła.
Zabij!
Gdzie to?
<laughs> Ale dobry. Tylko co teraz?
Teraz to zginę. Potrzebowałem chwilki dłużej, żeby trochę się zregenerować.
Rzeczywiście.
Nie ma bota.
Daję to mocną kombinację.
Mocna kombinacja.
Na zdrowie.
Dziękuję. Weź się, tato! No, jeszcze Ignite, a może na mnie nasrajcie!
Okej.
No, shit. O Boże. Ty się tam nie bij, ja jestem... Jest. O, jeszcze więcej ludzi zgarnij, żeby...
Widzę, że mocarność haptów.
Stary, ale takiego ganka dostałem. <laughs> Twoja dupa jest koszem. Gdyby koszykówka była grana penisem, to byłbyś pierdolonym celem.
What?
Chodźcie tutaj, chodźcie tutaj.
You heard me.
To śmieszne.
Co kurwa?
Chodźcie do mnie.
Idę, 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 idę. Bierz, bierz, bierz go, bierz go, bierz go w obroty.
Dobra, czekaj.
Dawaj, dawaj.
Au, lepiej ulta spal. Najman.
O kurwa, źle, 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 źle.
Dobrze, ja już tam idę. Ładny damage.
I co? To było dobre, co?
On was myszką wyższa.
On się zaczyna robić niefajnie.
Spokojnie, jak coś to dam ulta.
Zabij... Nie! Masz ulta? Dobrze, kurwa, dostałem w końcu.
O, big plays, big plays, nasze, good!
Kurwa! Da fuck!
To było wcale nie śmieszne, ale
Oj.
Ja pierdolę.
co z tego? <laughs> Co?
Big play, big plays! Pobre, amigo!
Już sięgałem po nowe piwo.
No to masz Riven.
Mówię o tych na dole. O, ale tu idzie cała piątka, a my tak...
No mówiłem o Riven.
Dur, dur.
Dobra, tam już jest ich czwórka. Teraz oni nas gonią. Co teraz zrobimy? Bijemy się, okej.
Wbij na ten Alpha Strike.
Dole, kurwa!
O, zaraz wszyscy padniemy, będzie słabo.
O, silence! Kurwa, cheaterstwo!
O, jeszcze heal, dobrze. A ty skąd tam się, Stranger, kurwa, wziąłeś?
No jestem tutaj, mówię!
No to może być nieco, wiesz.
Kurwa.
To było głupie.
No to strasznie było zjebane.
No i nikt nie... Mówiłem, jestem.
A coś ci nie słychać czasem, jak mi podziękowałeś, też nie słyszałem. Pewnie nie podziękowałeś, a teraz nie mówiłeś jestem.
Podziękowałem! Czego?
Czego, kurwo, chcesz?
Dobrze! Bardzo dobrze! To było piękne.
Nikt nie rusza nas spod tej wieży! A ja sobie idę. <laughs> Kurwa, Garen's gonna Garen. Idę sobie.
Dobra, demacja, ej, ej, chodźcie, chłopaki, dziewczyny, demację robimy.
<laughs>
Patrzcie, kurwa, jaka demacja.
Nara.
Ej no, to cheaterzy.
O, nie!
Co za kurwy!
Nie, to się tak nie o tym. Demacjo!
O, wy coś rozpędziliście chyba trochę.
O.
Dobra. Tutaj są inni.
Ja tak...
Jakbyś ich...
Dawaj! Jest! Jeszcze ona.
Wyszło! Wyszło!
Dobra, teraz wycofujemy się. O kurwa.
Chłopy!
Ja farmię na bocie, a tak patrzę, wy jesteście przy ich Nexusie i...
Samota blondynka na złym osiedlu. Wypchana jak coś bardzo wypchanego.
Chłe, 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 chłe. Ultuj kogoś!
Dobra, już, już, już.
Tylko że muszę liczyć z tym, że twój ult zostanie przerwany przez Sorakę, co będzie spoko, bo wtedy nie będą mieli jak przerwać ulta Kuby.
O, ja sobie zrobię... Cia, cia, cia. Chociaż pod wieżą. Smoka mamy. Bo wiesz, ten Fizz ma mało życia.
Mogę go ultować.
Na początku był taki bolesny ten.
O, sam Caitlyn.
Ultuj, ultuj!
No nie. No nie! No nie! Jezu! Wszystkie!
No.
Co za... Ty! Tak bardzo! Tak bardzo z Pentastiru!
<laughs> Czekałem na to Q tak bardzo.
A twój AIDS, przykro mi. Ty też.
Sieku ma tam big playa na dole, widzę.
Big place, big place.
<laughs>
Uciekaj ty, bo oni idą do ciebie, chłopie.
On chce big playa. Lepiej nie iść tamtędy.
Do smoka. O nie, nie, nie.
Tam jest Singed.
O Boże, gówno.
<laughs> O, big play, big play.
Teraz do smoka, teraz do smoka. Dobrze. Jest!
Dobrze, dobrze, kurwa, big play.
O
O.
A twój
O.
fuck, to jest...
play zamienił się w big play.
Ale powstrzymałem się ich całkiem długo. Mają teraz z minutę barona mniej. Good job.
O, dzięki temu odrodził się Edel i zamiast Shaco mamy Edela i...
Nie, takie zamienił stryjek siekierkę na kijek. <laughs>